W ciągu tych wszystkich dekad trwania serii o Godzilli twórcy wielokrotnie planowali ją zakończyć. Najpierw ostatnim filmem z serii miał być Destroy All Monsters, który jednak okazał się nie być tym ostatnim. Potem po premierze Terror of Mechagodzilla twórcy mówili, że nie, nie, to już jest koniec. To już jest koniec, więcej nie będzie, to już jest koniec. Po czym po latach wrócili znów do tego cyklu. Jeszcze później, po premierze Godzilla versus. Destoroyah, twórcy mówili, że nie, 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 to już jest koniec, to już jest autentycznie koniec i już, już więcej Godzilli nie będzie. Nie, po prostu nie. Po czym parę lat później wystartowali z nową serią. Potem, po jakimś czasie, po premierze Godzilla Final Wars, twórcy znów zarzekali się, że nie, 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 tym razem, tym razem to na pewno jest koniec. Tym razem to jest grand final, już ta seria już jest zakończona, więcej nie będzie. Nie, nie będzie. Zgadnijcie co. No i obecnie znów zaczęli robić filmy z Godzillą. No w takim tempie to ta seria nigdy nie umrze. Po sukcesie amerykańskiego remake'u z dwa tysiące czternastego roku można było się łatwo domyśleć, że panowie z Toho postanowią znowu zrewitalizować ten cykl. Co oczywiście się stało i w dwa tysiące szesnastym roku dostaliśmy nowy film o tytule Shin Godzilla. Tym razem za kamerą miał stanąć nie kto inny jak Hideaki Anno, twórca bardzo kultowego anime Neon Genesis Evangelion. Moim zdaniem był to idealny wybór, gdyż już w wspomnianym anime było widać, że Anno perfekcyjnie łapie klimaty kina tokusatsu. No więc czekałem, czekałem, długo czekałem, ale się w końcu doczekałem. Aczkolwiek kiedy zobaczyłem ten film po raz pierwszy, nie wiedziałem, co o nim myśleć. Powiedzmy, że nie wyglądał on tak, jak to sobie pierwotnie wyobrażałem. Dlatego nie mogłem stwierdzić, czy mi się podoba, czy jednak nie. W związku z tym po latach postanowiłem go obejrzeć jeszcze raz, aby przekonać się, czy w końcu jest dobry, czy nie. No więc ostatecznie myślę, że Shin Godzilla jest dobrym filmem. Naprawdę bardzo dobrym. Nie idealnym, ale wciąż bardzo, bardzo dobrym. Ale po kolei, po kolei. Fabularnie ten film odcina się od jakichkolwiek wczesnych odsłon, ignorując nawet oryginał z pięćdziesiątego czwartego roku. Czuć, że jest to w dużej mierze remake tamtego filmu, bo jego zamysł fabularny jest niemalże identyczny. Ot pojawia się tajemniczy potwór, który później zostaje nazwany Godzillą, zaczyna niszczyć miasto, a ludzie starają się go powstrzymać. Aczkolwiek tym razem oglądamy to wszystko ze zupełnie nowej perspektywy, bowiem Shin Godzilla skupia się w dużej mierze na pokazywaniu działań japońskiego rządu, który bardzo opieszale, ale jednak z wielką determinacją stara się powstrzymać wielkie monstrum. Nie liczcie zatem na młóckę z potworami z walącymi się budynkami w tle. Shin Godzilla rozkłada akcenty na zupełnie inne miejsca. Sama Godzilla jest tu jedynym potworem, który w dodatku ma dość mało czasu ekranowego, a wszystkie zdarzenia widzimy z perspektywy japońskich polityków. To znaczy japoński rząd także był obecny w poprzednich filmach, ale tutaj stanowi on kluczową rolę.
Chociaż mamy tu kilka postaci, które można uznać za głównych bohaterów, tak naprawdę mamy tu do czynienia z bohaterem zbiorowym. Tutaj cały japoński rząd jest bohaterem. Tak więc przygotujcie się na dużo scen, gdzie ludzie siedzą na tyłkach i debatują nad tym, co zrobić. Ta, jestem przekonany, że wielu fanów już z miejsca to odrzuci. Ja też na początku miałem z tym problem, ale z czasem zacząłem to doceniać, bo bez cienia wątpliwości ma to być zabieg mający na celu skrytykowanie biurokracji, która bardzo często w kryzysowych sytuacjach uniemożliwia rządowi poprawne działanie. A kiedy już rząd stara się coś zrobić, często jest już za późno. Moim zdaniem jest to idealny przykład na to, jak świetnym remake'iem jest Shin Godzilla. Otóż ten film bierze sobie ogólny zamysł fabularny z pierwszego filmu z pięćdziesiątego czwartego roku i uwspółcześnia go, odnosząc się do obecnej sytuacji w Japonii. Nie oszukujmy się, jak bardzo pierwszy film z serii nie byłby dobry, to jego przesłanie odrobinkę się zestarzało. To znaczy zagrożenie, jakie niesie ze sobą energia jądrowa, wciąż jest jak najbardziej realne, ale jednocześnie widać, że dzisiaj ten strach nie jest już aż tak potężny jak kiedyś. Shin Godzilla odnosi się do tego, że tak, energia jądrowa jest niebezpieczna, no ale mimo to z niej korzystamy, więc chyba jednak jest sposób na to, aby żyć z nią w harmonii. Zresztą energia atomowa nie jest jedynym tematem, który podejmuje Shin Godzilla. Tak samo jak pierwsza część serii była symbolicznym katarzis po zrzuceniu bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki, tak Shin Godzilla niemalże co chwilę odnosi się do katastrof sprzed ledwie kilku lat, takich jak tsunami, trzęsienie ziemi w Tohoku czy awaria reaktora jądrowego w Fukushimie. Zdarzeń, których skutki Japończycy odczuwają po dziś dzień. Nie da się ukryć, że jest to dość osobisty temat dla Japończyków i z pewnością jest to powód, dlaczego ten film cieszy się taką estymą w tamtym kraju. Ale myślę też, że to właśnie dlatego twórcy nie byli zbyt chętni wydać ten film poza Japonią. Jeżeli nie znacie historycznego kontekstu tych wydarzeń, wiele subtelnych wizualnych nawiązań może wam zwyczajnie umknąć. Ale ja nie mam z tym problemu, bo cieszę się, że nowy film z Godzillą faktycznie chce powiedzieć coś nowego. No fajnie, super, ale tytuł mimo wszystko wciąż wskazuje na film z Godzillą, prawda? Z tego co wiem, twórcy bardzo chcieli przywrócić króla potworów do korzeni i ponownie sprawić, aby siał on grozę i niepokój. Udało się to tutaj perfekcyjnie, głównie dzięki jego nowemu, przerażającemu designowi. Wiem, że wielu fanów go nie lubi, ale dla mnie sprawdza się on kapitalnie. To teoretycznie wciąż nasz stary dobry Godzilla, ale jednak nie do końca, bo dodatkowo pojawia się on tutaj w kilku różnych formach, co znacznie przybliża go do takich potworów jak Hedora czy Destroya. Wiem, że ten aspekt także wielu fanom się nie spodobał, Ale ja to uwielbiam, bo to jednak jest zupełnie nowe i świeże podejście do postaci Króla Potworów. Aha, a tak nawiasem mówiąc, jest on stworzony w całości w C G I, o czym nie wiedziałem na początku, gdyż cały czas myślałem, że jest to wciąż aktor w kostiumie. Ale nie, może same efekty komputerowe nie są jakoś specjalnie dobre same w sobie, ale nasz Król Potworów jest nakręcony w taki sposób, abyś w ogóle nie zauważył różnicy. Widać też, że Shin Godzilla jest także filmem dość autorskim, gdyż Hideaki Anno niemalże co chwilę odnosi się do swojego kultowego anime, które stworzył, poprzez wiele podobnych wizualnie scen. A w paru momentach można nawet usłyszeć muzykę z Ewangeliona. A właśnie, muzyka. Muzyka jest tutaj bardzo ciekawym tematem, gdyż soundtrack do tego filmu można podzielić na dwie części. Pierwsza to oryginalna muzyka skomponowana przez Shiro Sagisu, która jest naprawdę świetna i idealnie oddaje klimat filmu, a druga to muzyka Akiry Ifukube z jego poprzednich starszych filmów. Aczkolwiek te utwory nie są remiksami starszych utworów, ale są dosłownie wzięte ze starszych filmów. A muzyka z filmów z lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych charakteryzuje się tym, że jej jakość była dość słaba. Jestem pewien, że niektórzy współcześni widzowie mogą być odrobinę zdezorientowani, czemu współczesny film korzysta z słabej jakości muzyki z dawnych lat. To samo tyczy się także udźwiękowienia, gdyż wszystkie odgłosy wybuchów i strzelanin to efekty dźwiękowe z filmów z lat sześćdziesiątych. Co także dla niektórych może brzmieć troszeczkę dziwnie, ale ja to w sumie nawet doceniam, bo w paru momentach wywołuje to pewne poczucie nostalgii. Nawet jeśli przez to w paru momentach można odnieść wrażenie, że jest to film fanowski, a nie pełnoprawna kinowa produkcja. Podsumowując, myślę, że Shin Godzilla można uznać za jedną z najlepszych części tej długiej serii, ale zarazem jednak rozumiem pewne rozczarowanie niektórych fanów, bo to nie jest typowe monster movie, to nie jest typowe kino kaiju, ale cieszę się, że twórcy mieli odwagę zrobić coś nowego, jednocześnie pamiętając o korzeniach serii. Ale ostrzegam, że jest to film zrobiony przez Japończyków dla Japończyków. Jeżeli nie posiadacie odpowiedniego kontekstu polityczno-historycznego, możecie niewiele z niego wynieść. Jeśli jednak go posiadacie, to myślę, że szybko docenicie ten film. A z mojej strony to by było na tyle. Jak zwykle dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!